Siemano, tutaj Qiubyy i to jest drugi odcinek, jak zrobić własnego texturpaka do Minecraft. Nie, bardzo się śpieszę, więc zrobimy to na szybko. Wiem, że nie powinienem to robić na szybko, ale zrobimy. Dobra, ostatnio robiliśmy się, ostatnio zajmowaliśmy się tym. Teraz już nie będziemy tego potrzebować, więc odłożymy to do folderu ee, tekstura. Tak, w ogóle już nauczyłem się, jak zrobić. Dobra, wpisujemy procent appdata. Procent, jak widzicie, już zrobiłem sobie trochę porządek. Yy, tylko najpotrzebniejsze programy. Kropka Minecraft. Dobra, mm, bin. Minecraft jar otwieramy za pomocą archiwizatora. I teraz uwaga, jest bardzo trudne. Szukałem chyba pół godziny, żeby znaleźć folder na itemy. Więc wybieramy tak. G U I. Ktoś powie, aha, głupek. Item. Tutaj jest tylko kilka itemów. Taran. G U I. I tutaj jest items. Ok. Mamy. Teraz ten coś items przerzucamy sobie na pulpit. Edit with Gimp. Mm, ja zmienię. Dobra, zmienimy sobie osiemset procent. I zmienimy sobie może diament. O! Może być. Krycie sto procent, rozmiar. Pamiętajcie, musi być jeden. O nie, nie sto. Okej. Ja sobie zmienię szybko diament. Dobra, no to tak. Kolor wezmę jakiś taki. Aha. Uwaga. Malujemy diament. Tak. Wiem, będzie brzydki ten. Oczywiście, ale ja to robię teraz, nie robię tego. Nie ma być na dokładnie, tylko ja chcę wam pokazać, że jest taka możliwość, jak to po prostu zrobić. Jednocześnie pokażę wam, jak zrobić, żeby to było w folderze, dobra? Zmienimy sobie jeszcze odcień. Tutaj trochę pomalujemy w środeczku. Nie myślcie, że bloki diamentów też takie będą, będzie trzeba sobie też zmienić blok diamentów. Dobra, jeszcze na koniec jakiś taki. I trochę pędzlem podziabiemy. Wszystkie możliwe kolory jakieś tam. Dobra, mamy nasz diamencik. Teraz zapisujemy nasz plik jako.
Nie, sorry. Trzeba z-, z-, wyeksportować. Wyeksportować. No, nie, items P N G, wyeksportuj. Dostępujemy. Wyeksportuj. To możemy zamknąć, już nie musimy zapisywać. Zamykamy i nasz folder items P N G ma zmieniony diament. I teraz tak. W naszej, w naszym folderze teksturowe będą się znajdować już rzeczy. I teraz znowu wpisujemy procent app data procent. Teraz tak. Kropka Minecraft, texture packs. A i źle to zrobiłem, dobra, nieważne. Yy, nasz folder, gdzie mamy texture packa. Aha, trzeba zrobić, yy, trzeba go zzipować, żeby zrobić. Musicie zrobić tamten swój terrarium i nie kropka rar, tylko kropka zip. To jest bardzo ważne. Teraz nie może być items, więc jeszcze raz wpisuję procent app. A nie, zaraz tutaj możemy sobie przecież. Cofamy bin. Yy, Minecraft jar otwieramy za pomocą archiwizer WinRAR. I teraz trzeba skopiować cały folder G U I. O, podmienić tam itemsy. Przenieść i zamień. I teraz wrzucamy tutaj folder G U I. I powinno nam działać. Zobaczymy, czy zadziała. Uruchamiamy naszego Minecrafta. Logujemy się. Uwaga. O ja, sorry. Texture pack wybieramy nasz. Ok, done. Wybieramy nasz świat do tekstur. I uwaga. Mm, diamont. Jak widzicie, mamy zmieniony diament. Więc jeszcze sobie szybko wezmę. Zrobię, żebyście... Zrobię grafikę fast. Żeby ładnie było widać diamenciki. No, widzicie. Oj, przepraszam. Dobra, już muszę, już kończę. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. I cześć.